Cześć wszystkim, z tej strony Elf TV. To jest Mery i Jack. I tutaj jest tutaj takie tajemnicze drzewo. Oni bo tutaj to odkryli. Obejrzyj. Obejrzyj. Niech sobie to pooglądają i zobaczą, o co chodzi z tą doliną. Bo tam mówili, słyszeli jakąś legendę, że tam można gdzieś wejść do jakiejś polany.
Sawada Nuloy.
No i gadają tutaj o tym drzewie.
Abimi. Prapani Varuda. Purple Parapana. Karasha Yabasane.
Zastanawiają się, przecież to te drzewo, o którym tak słyszeliśmy, że to niby jest.
Phoenix Safoib. Yanafet.
No oglądajcie to, oglądajcie. Co tutaj jest? Ogląda ona.
Genuik Saflan.
No, czemu nie rozmawiają, tylko
Saba.
Yikla.
oglądajcie.
Nor.
O, podlewać możecie. Nie wiem, czy oni to mają oglądać, czy podlewać.
Senefesh. Fiorba. <laughs> Yumo.
No, oglądajcie, tak? Obejrzyj.
Mecca. <laughs> Charby.
No dobrze, już iść.
Yadabu.
Dobrze.
Yadabu. <laughs> Sinike.
No i oni tutaj oglądają te drzewo. Patrzcie, świr idzie. Mortimer świr.
Frug. Lenfian Vips Wabatabe.
No.
Parsife Froben. Skooma
Czemu wy tego nie możecie odkryć?
Torbo. Demasa. Fubim Skooma.
To chyba jakieś...
Zappin Fubain.
O, obejrzyj.
Lamina. Urbani.
No odkrywajcie to.
Saba. Tisawi Yanafet. Genesee. Tisawi.
Odkrywajcie.
Genesee.
No oglądacie? Oglądają, no.
Apnu Waxolanu.
No i cały czas ze sobą gadają, może przez to, nie? Tak. Jakoś tak koślawo idzie.
Sarp. Bimi.
Dobra, oglądajcie, no. O, jest! To tak, obejrzyj, zbadaj. Wybierz się na leśną polanę i ty też.
Oh.
Wybierz się na leśną, obaj się wybrali na leśną.
Tisawi.
Tak, niech wyruszy na leśną polanę. Na leśnej polanie jest. Przynieś tutaj. Dobra, i są tutaj. Idź na ryby, wędkuj z, szukaj żab. Wędkuj z możemy dać.
Dobra. Wędkują. No wędkujcie, tak, tak, wędkujcie. Zdjęcia sobie niech tutaj jeszcze jakieś zrobią. Zdjęcie tej leśnej polany. Będą mogli w sumie to sprzedać, jakoś podreperować budżet. Podreperować budżet, ale no, a chociaż te zdjęcia nie są za wiele warte. Bo ostatnio mnóstwo pieniędzy wydaliśmy na pokój tej Mery. Mała, oj, za małe umiejętności.
So, Infahep, Finosa Saba.
Dobra, róbcie zdjęcia, bo w sumie jakoś też.
Monochrome. Sapir. Roslava.
Hampet. Hey, Lasha.
Co oni tu robią? Robią te zdjęcia!
Here, quite.
Aroga. Oh, so.
Kurczę, tej polany.
Shabini Jadid, Dashi. Oh, Ultra.
No, chciałem, żebyście zrobili zdjęcie polany, ale jakoś to... Zrób zdjęcie. Albo o, zrób sobie fotkę z ręki. Jaką do... Teraz może... Okej. Jakąś tutaj... Jaką pozę wybieramy? Dobra. O, może taka. Losowa. Może o taka. No, ten kapelusz i to ją tak zasłania. No dobra. Nie, taka może nie, ale... Taka też nie wiem, coś tu zasłania. Dobra, dobra, nieważne. Idźcie może już do domu. Czy jeszcze mogliby tu zostać? Nie wiem, bo jest tu bardzo ładnie, ale co i w sumie podróżuj. Dobra, ty tu czekaj, podróżuj. Podróżuj w te miejsce. Ej, tam jeszcze coś jest. A. Newcastle, 3 wiela narodziny, co to jest? A, to jest ta. Planowałem, żeby tutaj ten Johnny pojechał na wakacje, ale jakoś to potem się nie udało, nie? Dobra, gdzie ona może jeszcze iść? Do parku. Myślę, żeby mogła. Albo do biblioteki pójdzie. Znaczy muzeum tu jest. O, tu jest biblioteka. Siłownia Ruchy Ruchy. I klub nocny. Może do biblioteki niech idzie, tak? Archiwum w Wierzbowej Zatoczce.
Dobra. Dobrze. O, komputer. Kariera. Oj, może znajdź pracę, nie? Może by poszukała pracy. Artysta sceniczny to ma być ten Jack. Albo, nie, dobra. No mają mieć karierę. Autor, bizneswoman, guru techniki, kuchmistrzyni. Może kuchmistrzyni albo malarka. Przestępca. To... Ej, może to, nie? Może przestępca? Co wy na to? No chociaż ona mi wygląda, mogłaby być detektywką, tylko nie mam tutaj takiej opcji. Chyba taki kapelusz, sportowiec raczej nie. Tajna agentka. No, ej, może tajna agentka, albo nie, twórczyni stylów nie. Wolnego strzelca już mamy. Opiekunka do dziecka. Opiekunka do dziecka. Ej, może opiekunka do dziecka, nie? Co wy na to? W ogóle opiekunka do dziecka dużo zarabia, widzę. Patrzcie, 33 simoleony na godzinę. I ma mało godzin, ale patrzcie, przestępca zarabia 9, malarka 21, kuchmistrzyni. Patrzcie, oni tu piszą, że tutaj można zarobić, ile tutaj, że tutaj tyle simoleonów można zarobić, a tutaj jakoś się to chyba okazuje, czyli tak, albo może nie, autostrada, no to nie, nie? Astronauta może nie, autorka, mogła, nie, pisać nie, książki mogłaby, ale albo kuchmistrzyni, albo malarka, albo przestępca, albo tajny agent. Malarka i kuchmistrzyni to wiecie co? To nie, bo to są takie, to ja wiem jak to wygląda. A przestępca i tajna agentka, to nie wiem, zobacz, to byłoby myślę ciekawe. Albo przestępca, byłaby albo przestępczynią, albo tajną agentką. W sumie mogłaby być tajną agentką. Wiecie co, tajna przestępca nie. Tajna agentka niech będzie, bo ona ma cechę do... Chociaż, czy to pasowałoby tajny agent do... Nie, to też by tutaj się trochę gryzło. To by się gryzło, mi się wydaje. To może jednak malarka. Chociaż nie, malarka nie, bo już miałem sima. Pamiętacie? Miałem już takiego sima, co malował obrazy. Wprawdzie nie był malarzem, ale malował dużo. Dobra, niech będzie ta tajna agentka.
Tak, niech będzie tajna agentka. Agentka specjalna i łotr. Ona ma cechę dobrą, to będziemy tutaj iść bardziej w agentkę specjalną. Przygotowanie za 2 dni idzie do pracy. Zanim Mery będzie mogła zajmować się szpiegostwem międzynarodowym i eliminowaniem celów, musi opracować kilka raportów finansowych oraz wykonać kilka telefonów i od czasu do czasu wyskoczyć po pączki. Jakie to ekscytujące. Z tym wyskoczeniem po pączki to pewno nie ma wyskoczyć po pączki, tylko wiecie, tak ma powiedzieć, że idzie wyskoczyć po pączki, a tak naprawdę no ona by pasowała, bo dzięki temu kapeluszowi, bo ona ma taki kapelusz detektywa, o, to by pasowało. Ten przestępca myślę, że byłby ciekawy, ale to nie, to nie. Bo ona, zobaczcie, ma tutaj cechę dobra, rodzinna. Gdzie są te cechy? Czekajcie. O, dobra, rodzinna, uwielbia naturę. To nie. No, to są takie cechy nie pasujące do przestępcy. Ale do tajnego agenta mogłoby być, nie? Może być też dobrym tajnym agentem. Przenieś tutaj, przełącz, zadbaj o siebie. Niech on tam o siebie dba. Dobra, ona jest głodna już. Ona jest głodna. No jeszcze tu możemy wrócić do tej biblioteki. Niech ona idzie do domu. No, tutaj chyba jest ten Jack w tej polanie, nie? Ale to może nie wiem gdzie jest Jack. No, jak będzie chciał, to wróci, nie? Jak będzie chciał, to wróci. Ustawiłem nawet coś takiego jak... O, wrócił! Ej! Tak nie wolno! Patrzcie, bo ona ma lepsze łóżko i on tu idzie. Właściwie to jest takie trochę niesprawiedliwe, nie? To może wiecie co kupię? Kupię mu lepsze łóżko. Takie lepsze od tego oczywiście. Nie, dobra, tak niech tak, wiecie, będzie, nie? On ma jakie? Takie łóżko. No ono jest podwójne, ale on sobie takiego nie potrzebuje. Kupimy mu pojedyncze. Mamy do wyboru takie. On ma te, tylko że podwójne. To jest niewygodne, no to.
To te może, o. Te. Z drugiej strony. Niech ma te. Nie, dobra, niech ma te jednak. To by sobie mogło być to takie duże by miało. A, niech ma takie duże, wiecie. No, niech ma takie duże łóżko, a nie. No ale niestety. Przydziel, usiądź, przydziel. Ten i przydziel łóżko. Dobra. I on tutaj już nie może spać, rozumiem. Czy może? Może, ale chyba już tak nie będzie. Jak jest zmęczony, to niech śpi na swoim. Ty tutaj też śpi. Bo ona już ma pracę. Ty, a to będzie ciekawe. Praca tajnej agentki. Myślę, że ta przestępczyni byłaby naprawdę ciekawa. Ale to by nie pasowało. To by nie pasowało. On nie, albo on nie, on chciał, żeby był tym, nie? On chciał, żeby był, bo kurczę, ciekawy jestem, na czym polega taka praca, bo nie wiem, podobno jest bardzo ciekawa, ale wiecie, jakoś, jakie on ma cechy, czy zapalenie żarłok i romantyk, to nie, to nie pasuje. To pasuje do kariery artysty scenicznego. No właśnie. Pracuje jako komik amator. W takim razie tutaj musimy na dowcipnisia. Będzie dowcipnisiem. No, właśnie tutaj to się pokrywa.
Scuba. Hey.
Ah.
Chociaż cechę i tak ma tą samą.
Abnor.
Satysfakcja. Ona ma dużo większą satysfakcję. Albo nie. <laughs> No dobra. O, poczta została doręczona. Ciekawe, co to wiecie, może jakieś rzeczy od tajnej agentki. Pisze, wiecie, jak oni tutaj napisali, wyskocz po pączki o tej i o tej godzinie. <laughs> Ale to nie chodzi o pączki, tylko pewnie jakąś tajną akcję, wiecie, wykradzenie czegoś, czy tam, nie wiem. Następny awans, analityczka wywiadu. No a teraz jest urzędniczką agencji, czyli ona nie robi jakichś takich... Żyj pod osłoną tajemnicy jako tajna agentka, od infiltrowania głównych kwater wroga do sztuki przesłuchiwania. Im więcej wiesz, tym mniej świat wie o tobie. No ona, wiecie, jakieś takie danymi się zajmuje, takimi rzeczami papierkowymi.
Sure. Lucci.
Jakieś takie, wiecie, papierkowe rzeczy robi. Dobra, niech ona to weźmie, zanim ten jej brat... O, to wszystko ze skrzynki. O! A. Rachunki! Szybko przyszły! Do pracy będą musieli iść. A kiedy on zaczyna pracę? Za 22 godziny. A ona ma za 20 godzin. Pewno on nawet nie wie, że ona pracuje. Albo wie, tylko pewno myśli, że pracuje jako, nie wiem, detektywka. O, ona by pasowała do detektywki. Tak wygląda.
Rovi Sensen, Gorch for Lubi, Haragava, Flamon Shusha.
Rozmawiaj o dawnych czasach. Jakby narzekaj na rachunki, że dopiero się wprowadzili i już są rachunki.
Pator. Dobi.
Oh, Risha Rebo. <laughs>
<laughs> Azzy.
Przechwalaj się rodziną, to może nie, bo oni są
Vapinonel. Agasor.
Oh.
Zafur. Huh. And a
Baby. Ożywiona rozmowa.
Susul Tarif.
Rozmawiaj o pokoju na świecie.
Gaba Wooni Hish.
Oh, Prita.
Turnoi.
Quasinex. Felna.
Gibbs. Napa Wava. Wabana.
Co tu jest?
Adisa.
No,
Hey.
Zafu.
ci są najszczęśliwsi otoczeniu.
One Faza. Boisa.
Okej, Mary jest...
Hupate.
Okej.
Yashika. Bator. Prita Flimabor?
Żartuj, zostańcie
Oh.
Huh?
najlepszymi przyjaciółmi.
Huh? Yipsip.
O, najlepszymi przyjaciółmi są.
Oh, Yipsip.
No i niech się interesują przyrodą.
<laughs> Stevie.
Wasusa.
Moopies.
Oribia.
Bifna.
Uvane Sepano.
No sa
Nay,
Pochwal szczerze.
Baru.
Ensenoi Pim.
Goyim.
Ah.
<laughs> Da buste.
<laughs> Ah.
I got Ricks.
Piszcie, czy granie jest trochę za głośno.
Oh, <laughs> Vadish.
No, okej. Okay. Dobra, nie. Co ona tu ma? O, jest szczęśliwa. Nasza Simka. Dobra, a ona tutaj będzie coś jeść.
Meshka Crank.
Dobra.
Kiss a pick.
Niech on tutaj odwiedzą sąsiadów. Bardzo szczęśliwa. Odwiedź rodzinę Travis. Sam niech Jack zostanie. I tam wiecie, niech sobie robi, co tam chce. Ciekawa będzie taka praca jako tajny agent. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Hiya boo.
Ah, <laughs> yes.
O, zabawne powitanie.
Suna. <laughs> No.
Zapukaj do drzwi. A ona chyba jest przestępczynią. Nie wiem, chociaż nie wiem, czy jest przestępczynią. Nie wiem. Bo kiedyś się, pamiętam, dałem zapytać o zawód i było, że przestępca. Jakiś tam gang żony, czy coś takiego. W miejscu gang żony.
Sweetie. Binja. Aha.
No dobra.
Me.
Tutaj niech sobie rozmawiają. Niech się przywita, nie? Patrzcie, ale patrzcie, jaki tutaj jest dom. Taki, wiecie, wypasiony. To jest już taki wypasiony dom. A tu też jest ich działka, patrzcie. Tutaj też jest ich działka? Nie wiem, czy to jest ich działka. Dobra, nie wiem. <coughs> Nie. O, to jest ich działka. Patrzcie, kup nasiona zasiej. Tutaj niech sobie... O. O, co to jest? Graj w grę. O, na tablecie. Ej, pamiętam, że... Pamiętam, wiem, że jest taka cecha kleptomanka. Jakby ja miała, mogłaby zwędzić ten tablet. A ten tablet to jest cenna rzecz, wiecie pewnie. No nie, no nie będzie kraść w sumie. Ludziom. No dobra. Okej.
<laughs> Florid.
Właściwie ona wzięła ten tablet.
Arogaba. <laughs>
Nie może go sprzedać, bo jest nie jej. Rachunki wyrzuć. Ej, wyrzucimy rachunki. Będziemy jej pewno i tak musieli opłacić, znając życie. O, wyrzuciliśmy. I teraz i tak trzeba płacić, rozumiem. Dobra, ona sobie tam jest, a on będzie... Przełącz kontrolę. Ona wyrzuciła rachunki. I musimy i takie płacić? Czy? Nie, domyślam się, że i tak. Nie, to nie działa tak chyba, że opłać rachunki, nie ma tak. Nie ma tak fajnie, nie? Że sobie weźmiesz rachunki, zjedz przekąskę, to potem zrobimy. Że sobie, wiecie, wyrzucisz rachunki i nie płacisz. <laughs> Fajnie by było, nie? Gdyby to tak wyglądało. Musimy mu kupić, nie wiem, jakiś instrument, żeby on mógł na nim grać. Do pracy by mu się przydało. Tylko mi się wydaje, że nas niestety nie stać na żaden. Musimy sobie ceny zobaczyć. Jakie są ceny instrumentów?
Ceny. O! Mikrofon królewska jakość. Wysokość. Królewska wysokość, nie królewska jakość. Plus umiejętności, czyli ten mikrofon musielibyśmy kupić. No nie, ani instrument. To musiałoby, wiecie. O, aparat. A, aparat. O, drzewo bonsai. Drzewo bonsai. Patrzcie, jaka <laughs> tutaj jest gitara. Gitara króliczek. O, to, a nie, to jest szkicownik. Jest tablet. Patrzcie, to są jakieś rakiety. To są rzeczy, które oni, wiecie, mogą robić w czasie wolnym. Zainteresowania. Tu są jakie zajęcia w domu. Co mogą w domu robić? Mogą kostka przyszłości. Przepowiadanie przyszłości. No ciekawe rzeczy. Wiecie, to raczej takie trochę, chyba nie wiem, czy to nie są takie. O, ale jest tutaj. Patrzcie, kariera tajnego agenta. Patrzcie, tajnego agenta. No nieźle. Ścieżka tajnego agenta. Fajnie. A ona... Co to? Przełącz, zadbaj, utrzymuj kontakty z Hanna. Dobra, on sobie tutaj telewizor ogląda. No jak zwykle, nic nowego. Nic nowego, jak zwykle tutaj przed telewizorem siedzi. Przywykliśmy. A raz tutaj, wy tego chyba nie widzieliście. Ale tutaj. A jak wygląda za 9 godzin do pracy, a ona za 6. To szybko idź spać. Spać, śpi. Śpi, śpi. Bo do pracy musi wstawać. Za 3 godziny. Za 3 godziny. A. Dobra, on sobie, nie, on ma sikać i jeść. Otwórz. Nie ma tutaj jedzenia. Niech może zadzwoni. Gra sobie w grę, to nie ta. Nie jest głodny, to niech sobie tutaj może zadzwoni. O. Zadzwoń strasznie. No. Zamów dowóz. Pizza. Pizza z serem, pepperoni. Niech pepperoni zrobi. Dobra. Mary sobie tu śpi.
Mary zaczyna pracę. Koło godziny. Okej. Ona jeszcze o tym nie wie. <laughs> Chyba zaśpi. Chyba zaśpi. O, ktoś tu idzie. Weź pizzę, nie? Weź pizzę, tak? Zabieraj to. Moja pizza. Weź kawałek. Wiecie, mógłby to schować przed Mary, tą pizzę gdzieś tu pod łóżko upchnąć. Gdzie ona? Mary idzie do pracy, dobrze. Ona tu może wyluzowywać. Nie, wyluzuje albo... Co ona tu może robić, nie? Może wyluzować, wyjść wcześniej. Pracować ciężko.
Gungane.
Rozmawiać ze współpracownikami albo ryzykować. Ej, niech ryzykuje. Niech ryzykuje, nie? No ona ma taką pracę, wiecie. A właśnie, on musi iść do pracy. Dobra. I oni tam w pracy siedzą. Do której ona ma pracę? Niefortunny tłum. Jack wiedział, że tak późne rozpoczęcie występu komediowego to zły pomysł. Widownia robi się trudna do opanowania, a on szybko traci nad nią kontrolę. Może krzyknąć na widzów, aby zwrócić ich uwagę, albo dać sobie spokój i zakończyć występ. Niech krzyknie na nich. Jack właśnie jedną z najważniejszych zasad występowania na żywo. Ojej. Wrzeszczenie na rozgniewanych ludzi tylko denerwuje ich jeszcze bardziej. Gdzie jest tylne wyjście? O, ono tutaj jest. Pewność siebie z powodu pracy. Pewność siebie dzięki udanej, ryzykownej misji. Gawędź z celebrytami. O, niech sobie gawędzi z celebrytami. Patrzcie, oni mają, zobacz, trochę inne. Trochę inne mają te... Oczywiście wszyscy mają tu pracę ciężko, normalnie, wyluzuj, wyjdź wcześniej. Ale on może jeszcze z celebrytami, a nie wiem, czy to wcześniej. Przebywaj na zewnątrz 8 godzin, ojej. Daj mi kogoś. No, ona wykonała znakomitą robotę. Hej, Mary, Lewis. Myślisz bardzo... Tak. Musisz samodzielnie podjąć decyzję. Dajmy o tak. I trzeba kupić <clears throat> albo komputer, albo mikrofon. Na komputer chyba nie ma kasy, nie? No nie ma. A na mikrofon też nie ma kasy. Więc przeglądanie danych wywiadowczych. Niezaczęte.
Oh, Malasifa.
Okej. Co tu się dzieje? Patrzcie. Zepsute jedzenie. To ten Jack tak zrobił, tak. On tutaj jest flirciarski.
Hajimomi.
Flirciarski jest.
To może z kimś poflirtować. O, ona zarobiła... Tak mało zarabiają niestety, nie? Ale no. Na początku tak jest, nie? Dobra. No kto tu ma? Aleksander. Świr. O, tutaj ktoś jest. Flirciarskie zapoznanie. Ej, a jej moglibyśmy zrobić tą aspirację o pokrewna dusza, a mu tą wiecie. Też, ale no dobra, może nie. Dobra, gdzie on jest? On miał flirtować. Czemu tego nie robi? O, idź tutaj. I flirciarskie zapoznanie. Dobra. Co on tu chce robić? Pocałuj kogoś.
Michelle?
Okej.
Oh, the
Pocałuj dłonie.
One. Brop Bosa.
Wręcz róże.
Inja Fibna.
Vicar.
Fuma Kiba.
Poślij pocałunek. O, zrobimy.
Ah. D.
Izabela staje się twoją przyjaciółką.
Demai. Uh-huh.
Dobrze.
Mwah.
Co tu pisze?
Ah.
Oh, Wamatani.
No dobrze.
Mullaby.
Zaproś na randkę.
Skin on myself. Binja.
No to już raczej w następnym odcinku musieliby to zrobić.
Shizzle.
Lubię i nie lubię.
Shmizo.
Zapytaj o zawód. O, dowiemy się.
Hayaboo.
What's up, Jim? Apple.
Oh.
Zawodu. O. Siłownia jako trenerka. No dobra. Dobra. No to ja już kończę odcinek.